Witam Was wszystkich serdecznie. Piękna pogoda dzisiaj w Leamington. E, ja sobie weekenduję. A tematem dzisiejszego odcinka będzie rzecz, o którą pytaliście bardzo często i która, na którą tak naprawdę nigdy nie odpowiedziałem. Więc dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o tym, skąd brać muzykę do naszych filmów. Ale dobra, nie będziemy o tym rozmawiać tutaj na zewnątrz. E, przenieśmy się w jakieś wygodniejsze miejsce. Pyk! Witam Was wszystkich na kanale Twardo do Celu. Ja mam na imię Damian, a film, który oglądacie, to kolejny film z serii, w którym tłumaczę Wam podstawy filmowania, montowania i nie tylko. Tak jak już mówiłem, tematem dzisiejszego odcinka będzie muzyka, czyli skąd ją brać, jak używać jej legalnie na YouTubie i nie tylko, i tak dalej. i tak dalej. Podstawową informacją dla wielu z Was jest to, iż muzykę należy, należy dzielić na różne licencje. Jak to wszystko funkcjonuje, zaraz Wam opowiem. Natomiast szukając muzyki do swoich filmów, musicie najpierw zadać sobie jedno ważne pytanie. Czy ten film chcecie, aby był monetyzowany i chcecie na nim zarabiać, czy to ma być po prostu film, który sobie wrzucacie do neta i on po prostu ma być? W przypadku tych drugich restrykcje są dużo mniejsze, pole do popisu dużo większe, mniej kombinacji i tak dalej. Natomiast w przypadku, jeżeli chcemy zarabiać, jest dużo więcej restrykcji, trzeba więcej rzeczy pilnować, więcej rzeczy przestrzegać, a jeszcze bardziej restrykcyjne jest to, jeżeli robimy jakiś film komercyjny, czyli jakąś reklamę dla klienta albo coś w tym stylu, ale do tego przejdę na samym końcu. Skąd ja biorę muzykę do vlogów i do moich filmów i do wszystkich poradników i tak dalej. Jeżeli potrzebujecie utwór do filmu, na którym nie chcecie zarabiać, natomiast nie macie nic przeciwko, żeby wyświetlały się w nim reklamy, to YouTube umożliwia nam coś takiego. Oczywiście nie będą to utwory typu Alicia Keys albo Beyoncé, bo te są tak bardzo obwarowane restrykcjami, że pewnie w połowie krajów nam je zablokują. Natomiast jest bardzo wiele utworów artystów, którzy mają te utwory pod licencjami swoimi, czyli nie można ich używać za darmo w projektach komercyjnych. Natomiast możemy użyć ich normalnie do filmów Na YouTubie działa to tak, że po prostu na naszym filmie, na którym nie chcemy zarabiać, mam to gdzieś, będą wyświetlane reklamy i z tych reklam zarobki będą szły na poczet y, autora utworu, co moim zdaniem jest ok, bo jeżeli ktoś w ten sposób pracuje, tworząc muzykę, to musi zarabiać i musi za coś żyć. I tutaj wszystkie kanały typu Trance Nation, Trap Nation, jednym z moich ulubionych kanałów na YouTube jest mister mister Suicide, Suicide Sheep i tam możecie szukać utworów, jest masa ciekawych, fajnych utworów. Natomiast tak jak już mówiłem, na nich nie możecie zarabiać. I w momencie, kiedy nie chcecie zarabiać na YouTubie, możliwości wasze są ogromne, wszystko co nie jest bardzo komercyjne możecie tak naprawdę używać. Najwyżej po prostu YouTube was poinformuje, że na tym filmie będzie zarabiał autor utworu i tyle, że nie możecie zarabiać na tym utworze. Oczywiście linki do większości kanałów, tych, z których ja kiedyś korzystałem, będą w opisie filmu i tam możecie szukać sobie muzyki do własnych wstępnych projektów. Sytuacja nieco komplikuje się w momencie, kiedy chcecie zarabiać na filmie i musicie już przestrzegać pewnych zasad. I tutaj jest kilka licencji, z których możecie korzystać. Najprostszą i najskuteczniejszą metodą jest po prostu dogadać się z autorem muzyki, dotrzeć do autora muzyki, zapytać się go, czy możecie używać w swoich filmach, jeżeli monet- będziecie monetyzować, należy go o tym poinformować i on wtedy wam mówi, że no okej, dobra, spoko, wrzuć tylko link do mojego profilu, na przykład na SoundCloud w opisie i będzie spoko, ewentualnie niektórzy wam powiedzą, tak jak w moim przypadku, że odpal mi tam z dziesięć dolców i możesz sobie używać tej muzyki, albo miesięcznie pięć dolców i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tutaj należy wspomnieć o licencji bardzo ważnej, która wszystkich was będzie interesować, czyli licencji Creative Commons, czyli po polskiemu uznanie autorstwa. Na czym to wszystko polega? Otóż korzystając z muzyki takiego autora, e, wrzucacie sobie muzykę do filmu, ta muzyka fajnie wam gra i tak dalej, i tak dalej. Natomiast uznanie autorstwa polega na tym, że należy w opisie takiego filmu, można też w samym filmie, tak jak ja to robiłem, po prostu uznawałem, że to jest bardziej fair wobec autora, wrzucić link do profilu na przykład na SoundCloud, na Bandcampie, tam gdzie próbuję sprzedawać swoją muzykę i tak dalej, także żeby pomóc mu w promocji tej muzyki. Są to zazwyczaj autorzy muzyki, którzy gdzieś tam zaczynają, kombinują z jakimiś samplami, coś tam przerabiają, jakieś swoje remiksy robią i tak dalej. Oni nie mają aż takiego wzięcia, nie tworzą jako takiej swojej całkiem muzyki, korzystają z sampli z innych utworów i często, gęsto właśnie można do nich dotrzeć w ten sposób, można korzystać z ich muzyki. E, przykładem tutaj jest u mnie Jimmy Square, przykładem u mnie tutaj jest D J Quads, e, przykładem jest y, Jeff Call. To są autorzy, którzy nie chcieli ode mnie w ogóle y, kasy, po prostu napisali, że ok, udostępnij tylko mój link i, i będzie ok. I to jest licencja Creative Commons. Najprostszym sposobem na znalezienie muzyki dla Was jest biblioteka YouTube.
Tak, YouTube posiada swoją bibliotekę muzyki i tam również są utwory, które są całkowicie darmowe i możecie ich po prostu używać, wrzucać i nikt nikomu nie mówi, skąd macie muzykę. I są utwory i tam macie właśnie tą, tą ikonkę taką C C i takiego ludzika. I to są utwory, w których właśnie, które podchodzą pod tą licencję Creative Commons, czyli C C, uznanie autorstwa. I w momencie, kiedy używacie takiego utworu, musicie napisać autora i tytuł i najlepiej link do tego. W przypadku biblioteki YouTube to po prostu piszecie biblioteka YouTube i tyle, tak? Ja osobiście korzystałem bardzo często z SoundClouda, to jest y, niesamowita kopalnia dobrej muzyki. Jest tam dużo krapu, ale jeżeli przekopiecie się odpowiednio głęboko, znajdziecie coś fajnego. Yy, są tam bardzo komercyjne, mniej komercyjne, darmowe, Creative Commons. Dla każdego coś dobrego, wystarczy pokopać, poszukać, napisać do autora, zapytać. I w, praktycznie wszystkie mm, utwory, jakie używałem w Road Vlogu, cała muzyka była właśnie z SoundClouda. Część była całkowicie za darmo, część odpalałem po prostu albo kupowałem po prostu utwory na Bandcampie, bo z Panturem miałem taki układ na przykład. Po prostu powiedział mi, dobra, okej, ja ci wyślę te utwory, zapłać mi dziesięć dolców. Natomiast nowe utwory już mu się tam nie chciało, to mówi, dobra, wiesz to no, jest na tym Bandcampie tam prowizja, bo dziesięć procent mu urywali, ale on mówi, to kup sobie tam y, za te dwa dolce y, utwór, czy tam za dolca, ja akurat mu tam da-, zawsze dawałem trzy cztery dolary za utwór i mogłem sobie ich używać do woli. Po prostu miałem na to zgodę pisemną od niego i tak dalej. Wiadomo, że jeżeli chcemy używać to bardziej komercyjnie do projektów, to musimy mieć już zgodę na piśmie, wydrukowaną i, i, i podpisaną i tak dalej. Alternatywą, jeżeli komuś się nie chce szukać na SoundCloudzie utworów, są kanały na YouTube, wszystkie typu No Copyright Music, Royalty Free Music i tak dalej, i tak dalej. I to są kanały, które się domyślnie zajmują właśnie wyszukiwaniem, wykopywaniem tych utworów. Często, gęsto widziałem właśnie D J-a Quadsa na jednych z, jednym z tych kanałów. Widziałem Joakima Karuda, którego muzykę akurat uwielbiam i uwielbiam korzystać z jego muzyki. I, i to są kanały, na których po prostu polecam zostawić suba i sobie obserwować. Często, gęsto dodają właśnie fajne utwory, tylko że oni to robią tak, że no okej, znalazłeś to u nas, to nasz profil poleć i oczywiście autora. Ja mimo wszystko polecam do autora się odezwać, do autora napisać, z nim skonsultować, czy wszystko okej. To nie boli, angielskie słowa dwa na krzyż to też nie jest y, trudna rzecz. Natomiast warto mimo wszystko nawiązać kontakt z autorem. Takie jest moje zdanie. No i dobra, ale jeżeli mamy utwory darmowe całkiem, z których możemy korzystać jak biblioteka YouTube, mamy uznanie autorstwa, to jest jeszcze kilka alternatyw dla kogoś, kto już może na tym zarabia, albo po prostu stać go na to, żeby wywalić kasę. I są dwie stronki, czyli Jest więcej, ale dwie takie bardzo przyjazne dla YouTube'a, które znalazłem. To jest Epidemic Sound, stronka, z której ja korzystam. Płacę miesięczny abonament i mogę z całej biblioteki ich utworów korzystać i po prostu tam są utwory każdego gatunku, różne efekty dźwiękowe i tak dalej. I w zależności od ilości wyświetleń na kanale miesięcznych po prostu musimy uiścić jakąś tam kwotę. Ja w tym momencie na tym kanale płacę trzynaście euro, na poprzednim płaciłem dwadzieścia pięć euro miesięcznie. Jest to dość duży koszt, ale jeżeli chcemy, aby te nasze produkcje były mało nudne i muzyka zróżnicowana, to niestety trzeba się z tym liczyć. Alternatywą dla Epidemic Sound yy, jest Artlist. W Epidemic Sound teoretycznie jest tak, że podczas opłacania abonamentu możemy wrzucać filmy z muzyką do woli i pomimo iż przestaniemy płacić abonament, ta muzyka, ta, te filmy, które były wrzucone w trakcie abonamentu, mogą tam nadal być. W Artlist teoretycznie jest inaczej. Natomiast na Artlist yy, problem jest taki, że trzeba wywalić dwieście dolców. To jest dwieście dolarów rocznie i trzeba po prostu z góry wywalić dwieście dolarów i wtedy przez ten rok, za który zapłaciliśmy, możemy ściągać muzykę do woli i używać jej po prostu lifetime. E, przewagą Artlist nad Epidemic Sound jest to, że muzykę, którą ściągniemy z Artlist, możemy używać do projektów komercyjnych, czyli tam, gdzie ewidentnie robimy reklamy dla klienta, gdzie promujemy coś i tak dalej, i tak dalej. W Epidemic Sound jest to dość niejasne, natomiast y, zupełnie inne licencje są, jeżeli robimy coś komercyjnego. Dlatego myślę, że z Epidemic Sound w komercyjnych y, produkcjach należy jednak opłacić dodatkową licenc- licencję, tak przynajmniej ja to rozumiem. Są jeszcze strony takie jak y, Premium Beat, jak y, Audioblocks, na Videoblocks yy, i tam są różne też utwory, natomiast tam to wychodzi dużo drożej i, i tam już trzeba niestety zostawić trochę pieniądza i mieć większy budżet. Natomiast jeżeli robimy reklamę dla klienta, e, warto o tym pomyśleć i warto mm, zastanowić się, czy nie lepiej wpis, wrzucić to po prostu w budżet y, realizacji tego projektu i dostać lepszą muzykę mimo wszystko, która nie będzie się gdzieś tam bardziej powtarzała, bo nie każdego na YouTubie stać, żeby wywalić powiedzmy czterdzieści dolarów na jeden utwór. I tutaj na przykład, jeżeli mowa o Epidemic Sound, muzyka w całym filmie ze Złombola była wzięta właśnie z tej stronki, z Epidemic Sound, więc jeżeli oglądaliście film ze Złombola i wam się podobał i podobał wam się muzyka, efekty dźwiękowe i tak dalej, cały podkład dźwiękowy, cała muzyka pochodzi z Epidemic Sound i myślę, że dała to niesamowite zróżnicowanie w stosunku do tego, co było we vlogach. Niestety y, autorzy muzyki Creative Commons, które gdzieś tam znajdujemy, bardzo często tworzą podobną muzykę i w pewnym momencie to się przejada, nudzi i tak dalej.
Zresztą to widać po kanałach na YouTube, że dużo ludzi na przykład korzysta. Muzykę Joakima Karuda słyszałem w wielu, na wielu kanałach, muzykę Pantura również, muzykę Jeffa Kahl na, również. Po prostu to są autorzy, którzy są bardzo popularni przez to, że nie trzeba im płacić, że wystarczy uznanie autorstwa. Większa ilość ludzi może sobie na to po prostu pozwolić. Nie każdego stać na to, żeby wywalać na muzykę, nie każdy zarabia na YouTubie na tyle, żeby chociaż poświęcić ten, ten nasz zarobek na muzykę, żeby to lepiej wyglądało i tak dalej. E, wracając jeszcze tylko na chwilę do mm, muzyki Creative Commons, chciałbym powiedzieć Wam, że ja korzystałem z kilku, jak nie kilkunastu stron, na których można znaleźć muzykę Creative Commons, niekoniecznie przez autora. Są stronki skupiające daną muzykę, opisujące licencję i tak dalej. Bardzo ważną rzeczą, niesamowicie ważną jest to, że muzyka, cała licencja Creative Commons dzieli się jeszcze na dwie części. Jest to Creative Commons normalne i Creative Commons No Commercial Use, czyli nie możemy używać ich do komercyjnych projektów i pod komercyjne projekty niestety zalicza się też zarabianie na YouTubie, więc jeżeli znajdziemy takiego ludzika i C C i będzie przekreślony dolar, to na, korzystając z tego utworu nie możemy zarabiać na YouTubie i na, o tym należy pamiętać, e, bo potem może nam od razu tego nie zdejmą, ale ktoś tam się gdzieś doszuka, bot na YouTubie, który jest dość restrykcyjny, inteligentny i tak dalej. E, często gęsto ja na przykład miałem copyright strike'i, czyli wywalali mi zarabianie na filmie, ponieważ znaleźli niby jakiś tam utwór. I tutaj przykładem jest utwór, który wszyscy uwielbiają, czyli Happy Days, który jest remixem motywu z serialu Happy Days przez Jeffa Kahl. E, automat YouTube'a po prostu zna- znajdował tu w tym jakimś tam francuski utwór i mm, od Merlina i po prostu puh, nie zarabiasz na tym, bo to jest Merlina, Merlin na tym będzie zarabiał. I w momencie, kiedy ja miałem pewność, że to nie jest ten francuski utwór, e, tylko no, jest to innego autora w ogóle po angielsku i tak dalej, można się odwołać do takiego zgłoszenia, do takiego kurde zbanowania zarabiania na filmie i oni to wtedy przeglądają i jest okej. I tutaj ciekawa sytuacja. E, w dwóch filmach użyłem tego samego fragmentu Jeffa Kahl, e, Happy Days, i w jednym filmie po prostu był taki copycat, czyli kopiuj wklej, dwa odwołania do dwóch filmów, po prostu skopiowałem, wkleiłem. W jednym mi uznali, w drugim nie, więc tym, którym mi nie uznali, zrobiłem kolejne odwołanie i napisałem hello, tam mi uznaliście, że to jest to, a tutaj nie, to ktoś tu coś chyba się pomylił. No i faktycznie od-, też oddali mi zarabianie na tym filmie. Eee, natomiast na YouTube jest to coraz bardziej restrykcyjne i należy pamiętać o tych wszystkich licencjach. Także no, mam nadzieję, że dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego. Eee, linki do wszystkich stron, z których korzystam z muzyki, korzystałem i będę korzystał w opisie filmu. Ja zapraszam Was serdecznie do komentowania tego filmu, do zostawiania źródeł swojej muzyki, swoich pomysłów, skąd brać muzykę. Może sami ją tworzycie, bo niektórzy to potrafią. Ja niestety jestem łamagą, mi to nie idzie, więc muszę korzystać z muzyki innych. Tymczasem wszystkim życzę tradycyjnie miłego dnia, wieczoru, poranka, czy kiedy to oglądacie. Eee, I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pyk!